Hej karatecy, witam Was serdecznie. Jest piątek, godzina osiemnasta, a my zaczynamy już piętnasty zdalny trening karate. Wspaniałe wydarzenie, słuchajcie, okrągła cyferka. Tym bardziej chciałbym Wam pokazać dzisiaj jeszcze coś nowego, zaskoczyć Wam czymś nowym, dać kupę energii na weekend, tak żebyśmy w poniedziałek spotkali się w jeszcze lepszych nastrojach i żebyśmy zaczęli kolejny tydzień zmagań. Przygotowałem też dla Was specjalną niespodziankę. No to zaczynamy zajęcia. Rej! O! Teraz cię uchem zasłoniłem. Dobra. <laughs> No dobrze, ekipa. To zaczynamy, słuchajcie. Zaczynamy od rozgrzewki. Gotowi? Ustawiamy się linia i start. Główka w przód, tył. Na boki główka, do jednego barku, do drugiego. Patrzymy lewa, prawa strona. Ok. Łapki z przodu, łokcie blisko i urakę. Super. Dzisiaj, jak widzicie, jestem w mikroskali. Na boki. Karate w cudowny sposób odmładza. Także polecam wszystkim treningi karate. Teraz do tyłu urakę. Chcecie wyglądać młodo, pięknie, przyjdźcie na treningi. Zapraszamy. Rensei czeka na Was. Ok, nadgarstki. I stopa od razu. I druga stopa. Ok, super. Bioderka luźniutko. Krążenia. Dobrze. I w drugą stronę. I kolana. I teraz kolanka. Rozgrzewamy. Tak jest. Do środka pracują kolanka. I na zewnątrz pracują kolanka. Pracujemy, pracujemy. Julek, dawaj, dawaj. Okej, super. Dobra ekipa, czyli teraz przydadzą nam się napastniki, te znaczniki, z których korzystacie do tej pory na treningu. Teraz układamy te znaczniki, słuchajcie, w taki prostokącik. Za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda i zaczynamy. I uwaga, dwadzieścia sekund, czas, start. O bonus pracujemy, przód, tył. Tak jest, pracują stópki, przód, tył. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Tak jest. Jeszcze dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamy! Dobrze, teraz bokiem i start. I znowu dwadzieścia sekund. Jak widzicie, pracujemy bokiem. Tak jest, obunóż. Super. Hop. Łapki nam pomagają. Tak jest, trzymamy równowagę. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamy! Ok.
Dobrze, teraz zmieniamy troszkę, słuchajcie, układ. Jak widzicie, są ustawione w jednej linii. Jak już są gotowe, to ustawiamy się bokiem i znowu obunóż pracujemy sobie od lewej do prawej strony. Zobaczcie, jak to wygląda. Krótki pokaz zrobimy. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Jesteście gotowi? Bo my również, pamiętamy, łapki nie są sztywne, łapki pracują przy nas razem z nami. I czas start, dwadzieścia sekund. Hop. Tak jest, super. Tak jest. Zobaczcie, jak mi dobrze idzie. Naprawdę jestem w tym coraz lepszy. Ja czuję, że dzięki treningom z wami wrócę tak skoordynowany jak nigdy. Tak jest. I ostatnie dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamy! W dalszym ciągu zostajemy w linii, pracujemy jedną nogą na jednej nodze. Poruszamy się w lewą stronę, później zamieniamy nogę i na drugiej nóżce wracamy. Znów zamiana i tak, słuchajcie, pracujemy kolejne dwadzieścia sekund. Ogień! Z przodu start! Dobre! I druga noga wraca. Tak jest! Pięknie! Super! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamy! To teraz zadanie, słuchajcie, tylko dla orłów. Stoimy tyłem i próbujemy przeskoczyć tyłem całą naszą linię. Potem odwracamy się i znowu wracamy tyłem. Cały czas skacząc obunóż. I start! Pięknie! Super! I odwracamy się pleckami. I w drugą stronę. Tak jest, super! I znowu się odwracamy. I pracujemy tyłem. Hop! Ekstra! I jeszcze raz. Jedziemy, walczymy, walczymy. I odwracamy się. Raz, o, dobrze jest. Wszystko walczymy dalej. I jedziemy. Hop. To się wytnie. I jedziemy tyłem. Hop. <laughs> Ostatnie dwie linie. Ostatnie dwie linie. Raz, dwa, trzy i ostatni powrót. Hop, hop i... Tak jest, super. Piątka. I dalej pracujemy w tej linii poziomej. I teraz uwaga, robimy tak. Skaczemy przodem. Raz, dwa, raz do tyłu i znowu dwa razy przód, raz tył, dwa razy przód. Ok? Próba. I <laughs> Start! Raz, dwa, jeden do tyłu. Super! Raz, dwa, jeden do tyłu. I znowu. Super. I teraz Hela się... O, panie, jeszcze raz do przodu. Odwraca się. Dobra. Teraz, teraz Hela się odwróciła. Bardzo dobrze jej poszło. I start. Raz, dwa. I raz do tyłu. Raz, dwa. I raz do tyłu. I raz, dwa. Super. I uwaga, drugie podejście. Czas, start. Raz, dwa. I do tyłu. Raz, dwa. I do tyłu. Raz, dwa. Ekstra. Super. I przeskakujemy, odwracamy się. I to samo. Hop. Super. I mamy piąteczka chyba. Dobra robota. Teraz słuchajcie, robimy kwadracik. Robimy taki kwadracik bardzo blisko stóp i zrobimy sobie zadanie teraz na równowagę. Jedna nóżka stoi w środku, a drugą nogą dotykamy każdego z naszych znaczników. Pokażę Wam, o co chodzi. I zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I zawijamy za kolanem. Ekstra. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Zawijamy za kolanem. Cztery. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Zawijamy za kolanem. Super. Dobrze, słuchajcie. I teraz robimy sobie na drugą nogę. Pamiętajcie, że po czwartym, po trzecim zawijamy nogę za kolano. O, właśnie tak jak teraz nam tu Hela pokazuje. Czyli zobaczcie, idziemy dookoła, później wracamy, wracamy, wracamy i zawijamy za kolanem. Pamiętajcie, żeby nóżka była lekko ugięta, ta na której stoicie. Ta nóżka podporowa jest lekko ugięta. Czas, start. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Zawijamy. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Zawijamy. Cztery. Raz, tak jest i trzymamy równowagę. Uwaga, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Super i zawijamy. Tak. I ostatni raz. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Super, dobra robota. Ok, ekipa, to teraz zmieniamy, zmieniamy układ. Układamy, słuchajcie, napastniki w taki kwiatuszek, w taki krzyżyk, w taki plusik. Zobaczcie, jak powinno to wyglądać. O, właśnie tak, jak Hela nam pokazuje. Plusik. Ekstra. I teraz zobaczcie. Jedna noga wchodzi, o właśnie, numer jeden i tam po przekątnej nóżka numer dwa. I zadanie polega na tym, żeby na sygnał zamienić nogi. Hop. O właśnie tak. Uwaga. Ecz. Dobra. Ej. Hop. Sam. Tak jest, lądujemy. Super, bardzo ładnie. Zaczynamy od paluszków. Trzy. Ekstra. Go! Pięknie, Hela. Rok. Szyć. Chodź. Q.
Ju. Jeszcze dycha. Ecz. I. San. Shi. Go. Luźno. Rok. Sześć. Hać. Kyu. Ciu. Jamy. Ok. Teraz słuchajcie, ostatnie dziesięć zrobimy z gyakuzuki. Czyli jeśli mamy lewą nogę z przodu, to prawa ręka jest w gyaku. Jak zamieniamy prawą nogę, to lewa nóżka będzie z przodu. Próba, uwaga! I ustawiamy pozycję. Zobaczcie, tak jak teraz Hela ma. Gyakuzuki. Gyaku. Ekstra. I widzicie, Gyakuzuki. Start. Edge. Hop. Tak jest. I. San. Shi. Go. Rok. Sześć. Hać. Kyu. Ju. Ecz. I. Ogień. San. Shi. Już końcówka. Go. Rok. Sześć. Hać. Stop, stop, stop. Kyu. Ju. Jamę. Piątka. Dobra robota. Teraz tak, ustawiamy sobie, słuchajcie, może być kwadrat, może być trójkącik. Zadanie polega na tym, że robimy luźniutki truchcik, od punktu do punktu, robimy przy znaczniku kółeczko i biegniemy sobie luźniutko truchcikiem do następnego. Zobaczcie mniej więcej, jak to wygląda. Helcia właśnie teraz zaczyna, startuje i robi nam kółeczko i biegnie do następnego, tak? Robi kółeczko, biegnie do następnego. Czas, start! I trzydzieści sekund. dwadzieścia sekund. dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamy! W tym czasie, okej. Słuchajcie, teraz kolejne zadanie. Stoimy sobie na jednej nodze, druga noga będzie cały czas w powietrzu pracowała kolanem. Raz w powietrze, raz za siebie, raz do przodu, raz do tyłu, takie wahadełko, a pod kolanem będziemy przekładali sobie napięstnik. Zaraz pokażemy, jak to wygląda. Zaczynamy e, naliczenie do dziesięciu. Czyli stajemy sobie, mamy napięstnik w ręce, tak? Zaczynamy. Idź, ni, san, shi, go, dawaj Marysia, rok, syć, hać, kyu, Dziu. Jeszcze dycha. Ecz. Ni. Ro. San. Shi. Go. Rok. Sycz. Hacz. Kyu. Dziu. Okej, słuchajcie, i teraz zaczynamy to szaleństwo, do którego zmusiła mnie Hela na drugą stronę.
To nieprawda.
Czyli tak, to prawda, nie słuchajcie, to prawda.
To nieprawda. Prawda.
<laughs> Uwaga, i jedziemy. Idź, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, dziu. Trzymamy równowagę, idź, nie, nie przewracajcie się tak jak ja, san, shi, go, rok, sicz, hacz, kyu, uwaga, dziu. Okej, ustaw się, super, dzięki. To w takim razie, słuchajcie, jak przeżyliśmy kolejne ćwiczenie i jeszcze jesteśmy w komplecie jakimś cudem, to teraz, słuchajcie, zrobimy tak. Przyda nam się tylko jeden napięstnik, tylko jeden znacznik, który będzie leżał dokładnie przed nami. I słuchajcie, na sygnał dotykamy napięstnika ręką, w tym czasie robimy wymach lekki nogi do tyłu, dobra? I jeśli była prawa ręka, to potem zmieniamy na lewą rękę, czyli robimy na przemian raz jedna, raz druga strona. Hela już jest gotowa. Chyba.
Tak.
<laughs> Jest gotowa. To zaczynamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy napięstnik. O, mamy Helę. Mamy napięstnik. Mamy Helę. I start. Tu. Ekstra. Tu. Ekstra. Tu. Ekstras. Tu. O, w jednym czasie. Tak jest. Czekajcie, chce mi, chce mi, chce mi zabrać napięstnik. Idź. Ni. San, trzymaj się, Helka. Go, tak, stop, stop. Pamiętajcie, słuchajcie, żeby przy tym ćwiczeniu ta nóżka z przodu, na której stoimy, była lekko ugięta, dobra? Żeby nie stać na wyprostowanej nóżce, żeby lekko ją, żeby, żeby lekko ją uginać. Dobra? I idź. Ni. Tak jest, dla lepszej równowagi. San. Pięknie, Hela. Trzy. O właśnie, o, o panie. Trzy. Trzy. Go. Rok. Six. Hacz. Q. Dziu. Dobra, teraz zamieniamy, przechodzimy na drugą stronę napięstnika. Zamieniamy miejsce. Ekstra. I to samo druga strona. Idź. I. San. A ile szaleństwo. Trzy. Patrz, co się dzieje. Go. Rok. Aż się kurzy. Six. Chodź. Helko. Q. O panie. Dobra, dobra, zaraz to nic. To się wytnie. Uwaga. Q. I dziu. Żartowałem, nie wytniemy tego. <laughs> Zdanie będzie polegało na tym, że robimy truchcik w miejscu, dobra? Czyli cały czas robimy sobie truchcik w miejscu i będę podawał Wam nazwę pozycji. Zenkutsudachi, Kokutsudachi, Kibadachi, Joidachi, Musubidachi. Tak? Te pozycje. I słuchajcie, po usłyszeniu nazwy pozycji trzeba będzie jak najszybciej z truchtu przejść do danej pozycji, ok? I potem znowu zaczynamy truchcik i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli padnie komenda Zenkutsudachi, a wy wykonacie dowolnie inną, czy to kokutsu, czy kiba, pomylicie się, to będzie na wasze konto szło, szły dwa przysiady. Ok? Hela prosiła o jeden, ale zrobimy dwa. <laughs> To zanim zaczniemy to ćwiczenie, to jeszcze Hela nam, powiecie, zademonstruje, jakie pozycje będą nam potrzebne do tego zadania. E, czyli mamy tak. Więc pierwsza pozycja Zenkutsudachi. Tak? Kolanko jest mocno do przodu, kolanko jest mocno do przodu. Ok, Helcia, zmień pozycję na drugą. Hop. Pyk, Zenkutsudachi. Tak jest. Ok. Joj. To jest pozycja joj, czyli Helcia staniesz przodem. Czyli zobaczcie, stopy są do przodu, piąstki złożone, plec, barki opuszczone, tak jest, łopatki ściągnięte do tyłu, pięści, pamiętajcie. Teraz pozycja Kokutsudachi. Ok, czyli, ok, Helcia staniesz bokiem, znowu. O, tak będzie lepiej widać, super.
Drugie może go.
O, może drugie, dobra, to jeszcze drugie Kokutsudachi. Teraz zobaczcie jeszcze raz, widzicie? Czyli mamy kolanko wypchnięte, biodra są cofnięte, kolanko, plecki proste, sylwetka prosta, główka patrzy przed siebie, Kokutsudachi, super. Dzięki Helcia, joj. I jeszcze mamy pozycję Musubidachi, kiedy jest literka V, staniesz przodem, Helcia. O właśnie, czyli literka V na stopach, łapki otwarte, tutaj widzicie, ekstra. Uśmiech na twarzy, ekstra, super. I to jest pozycja Musubidachi. I Kibadachi, czyli teraz mamy hop, z kolanka na zewnątrz, stopy muszą być do przodu, ta stopa jest źle. O, o, dobra. I to jest, słuchajcie, pozycja Kibadachi. Helcia nam demonstruje pozycję Kibadachi. Helcia, a zrób podwójny blok Gedanbarai. Ekstra. I zobaczcie, to jest pozycja Kibadachi. Kolanka są mocno na zewnątrz, plecki są proste, łapki rozrzucone. Okej. I słuchajcie, z tych pozycji będziemy korzystali w trakcie tego zadania, dobra? Niekoniecznie musicie dokładać ręce, wystarczą teraz y, tylko y, pozycje, dobra? Powodzenia. No i uwaga, luźniutki truchcik. W miejscu, w miejscu, w miejscu. I Zenkutsudachi. Truchcik. Dobre. Uwaga. Kokutsudachi. Okej. Biegniemy, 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 Helcia. I Zenkutsudachi. Ha. Dobra. Biegniemy. Pamiętajcie, żeby łapać dobrą pozycję. Kolano mocno z przodu, stopy przylegają. Kibadachi. A udało się. Dobrze, w ostatniej chwili. Uwaga. Musubidachi. Dobrze. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Pokażę wam Heli. Zobaczcie, zobaczcie, jak wygląda. Jaka skoncentrowana.
I Joidachi. Dobrze. I Zenkutsudachi. Okej. I jak ją zaskoczyć? Zenkutsudachi. Truchcik, truchcik. Zaskoczymy Helkę. Jeszcze będą przysiady. Kokutsu. Dobrze. Uwaga. I Zenkutsudachi. Mamy. Ale było blisko. Widziałem, Helka chyba było blisko. Kibadachi. O! <laughs> Dwa przysiady idą. I, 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 i. Dobra, biegniemy, Hela. Dawaj, śmigaj. I Musubidachi. E, łos. <laughs> Okej, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Joidachi. Joj. Zenkutsudachi. Dobrze, Helcia, walczymy, walczymy, Helcia. Kokutsu. Okej. Helcia, daj trochę do tyłu, bo w kamerze uciekasz z kamery. I Kokutsudachi. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Zenkutsudachi. Okej, jeszcze dziesięć sekund. Musubidachi. Dobrze. Dawaj, Helcia, dawaj, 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 dawaj. Joidachi. I Kibadachi. <laughs> O! Jak widzieliście, Hela spisała się naprawdę na medal. To teraz jest challenge i teraz moja kolej. Dobra, to teraz zasłużyliście na co? Na przerwa!
Przerwę.
Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
No.
Sensei wie, ile jeszcze to będzie trwało?
Nie wiem, strasznie długa ta przerwa.
No.
Może już skończymy tą przerwę.
No może jeszcze chwilę poczekajmy.
Tak? No dobra.
Bo jeszcze sobie wody nie przygotowali.
E, przygotowywać wodę.
Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is
No jak, przynieśli?
No, chyba tak.
Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I.
Ale już tam się napić.
Now, come on.
No. Adrian już gotowy?
He was
Maryśka, Ala, Jaśmina, chłopaki.
Chłopaki!
fine.
No dobra. Koniec! <laughs> No dobra, słuchajcie, kolejne zadanie teraz polega na tym, że siedzimy sobie w seiza.
Yy, I będziemy robili zuki, zuki nasze, dobra? Czyli teraz tak, zobaczcie, siedzimy sobie za jedna ręka jest z przodu w, pio w piącha, druga chwila, plecy mamy proste, nie garbimy się. I zaczynamy zuki, uwaga, idź, hop. Ok, gotowi? Szybko, siadamy, siadamy i zaczynamy razem z Helą. Idź, i, san, si, go, rok, sić, hać, q, dziu. O, Hela przyspieszyła, czekaj Hela. Idź, i, san, si, go, rok, sić, hać, q, dziu, jamy. Ok, kolejne zdanie, teraz wstajemy, yy, jesteśmy w pozycji joj, tak? Jedna nóżka, jedna ręka jest z przodu. <laughs> Ok, w pozycji joj uderzamy teraz zuki, uwaga. Też, tym razem, też dwadzieścia razy. H, I, san, si, o, rok, sić, hać, q, dziu, H, I, san, si, o, rok, sić, hać, q, dziu. Brawo, Hela, brawo, brawo, dobra robota, dobra robota. Okej, to teraz uwaga, łączymy stopy, zobaczcie, stopy są o tak złączone i znowu lewa ręka jest z przodu. Dobra, czyli zobaczcie, mamy uderzymy, zuk, uderzamy zuki, ale z tej pozycji. Edź, hop, i hop, pamiętamy, san, si, o, rok, sicz, hać, q, dzi, h, i, san, si, jo, rok, sicz, hać, q, dziu, jamy. A teraz uwaga, jedna noga, zobaczcie, pójdzie w górę, tak? Czyli zaplatamy nóżkę i mamy znowu zuki nasze. Pamiętamy, hikite wraca do końca i lecimy ostatnie dziesięć razy, ale z jedną nogą uniesioną w powietrze. Uwaga, H, I, san, si, o, dawaj Helka, rok, sicz, hać, q, dziu, druga noga. Okej, H, I, san, si, go, dobrze, rok, sicz, hać, q, czekaj, jamy! Dobra robota, super!
Sensei zobaczy, jak to na kamerze. Tam se, ten sensei ma, jak się tu patrzy, to sensei ma fioletowe kimono.
A, faktycznie.
<laughs> Tylko żeby tak nie nagrało.
Tylko żeby tak nie nagrało.
Okej, ekipa, słuchajcie, walczymy dalej w takim razie. Idziemy z naszym Maigeri. Mamy jedną nóżkę z przodu, na pierwsze liczenie. Unosimy kolano, podciągamy stopę. Zwróćcie uwagę, żeby stopa nam nie zwisała. Stopa jest podciągnięta do tego poziomu. Drugie liczenie, wyrzucamy nogę. O! I trzecie liczenie, odstawiamy nogę na ziemię. Dobra? Czyli mamy jeszcze raz. Czyli mamy tak, pierwsze liczenie. Wysoko kolano, zwróćcie uwagę, żeby stopa była podniesiona, żeby nie wisiała. Drugie liczenie, wyrzucamy biodra do przodu i kolano, takie wahadełko i dopiero na trzecie liczenie odstawiamy nogę. Dobra? Próba. Uwaga, idź. Ni. Sać. I. Sa. Osoby, które ćwiczą, słuchajcie, bez butów, e, pamiętajcie o, o koszy, dobra? Czyli podwijamy palce u stopy, którą kopiemy, dobra? Podwijamy palce, kopiemy tą częścią, tak? Tą częścią. Tą częścią kopiemy. Uwaga, jeszcze idź. I. Sam. Idź. I. Sam. Idź. Wyrzucamy biodra. I. Sam. Idź. I. Sam. Idź. I. Sam. Mate, zmiana pozycji. Druga noga. Ok? To samo uwaga. Idź. I. Sam. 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 Jeszcze raz. Idź. I. Sam. I mamy. Rej. Słuchajcie, to teraz jedno liczenie, całe kopnięcie. Pamiętajcie o wszystkich trzech fazach. Kopiemy razem z Helcią. Kamae i edge. Tak jest. I miękko lądujemy. Sam. Trzy. Kolano, wyrzut nogi, powrót na ziemię. Go. Rok. Sześć. Pamiętajcie, żeby przednia nóżka była ugięta. Dokładnie tak jak u Heli. Mamy ugiętą nóżkę. Nie lądujemy na wyprostowanej tam nodze. Rok. Sześć. Hot. Q. Okrzyk, ciukaj! Dobra, druga noga. Super. I uwaga, ostatnie dziesięć. Edge. I walczymy, walczymy, nie poddawać się. Sam. Zróbcie lepiej niż Hela. Trzy.
Dobre! Rok! Sicz! Chodź! Kiu! Okrzyk ciukaj! Jamę! Żółwior! Dzięki bardzo za dzisiejszy trening, byliście fantastyczni. Pamiętajcie, że ćwiczymy ostro, że przykładamy się na sto procent do każdego treningu. Przed nami weekend, słuchajcie, jest chwilka odpoczynku, jest chwilka relaksu, a od poniedziałku znowu ostro ćwiczymy.
Nie jesteśmy leniuchami.
<laughs>
Nie ma le...
Dawaj.
Nie ma leniuchowania.
Dobrze, cwaniaki, to teraz tak, słuchajcie, zaczynamy sobie technikę tsuki i zaczniemy ją. La, pa, pa, la, la, la. Mm-hmm. <laughs>